dwudziesty wiek to jest jedna z dwóch nowych gier wydawnictwa Czech Games Edition w Stanach, wydanych z, pod znakiem Rio Grande Games. Jej autorem jest Vladimir Suchy. E, gry, poprzednie gry tego autora podobały mi się, nie powiem. League of Six jest całkiem niezła. E, Shipyard jest ok, bardzo mi się podobał, ale był troszeczkę suchy, jak dla mnie. dwudziesty wiek to jest gra, która traktuje o rozwoju zarówno ekonomicznym, jak i ekologicznym. Każdy z graczy ma jakiś swój regionik, który rozwija i musi dbać o to, żeby jego ekonomia, żeby ludzie żyło się dobrze, żeby było zarabiane były pieniądze, żeby zarabiane były punkty zwycięstwa, czy tam punkty standardu życia, ale też bior-, rozwijając swoje państwo zwiększamy albo zmniejszamy zanieczyszczenie swojego małego regionu. Są zbierane śmieci na naszych, w naszym regionie i musimy z nimi walczyć. Więc całkiem ciekawa tematyka, powiedziałbym, że nawet na czasie. Grę, jak widzicie, posiadam. Dostałem ją do recenzji od Czech Games Edition i najpierw zobaczcie, jak się gra, a potem opowiem, co o niej myślę. Tak wygląda ustawienie gry na czterech graczy. Co mamy? Po pierwsze, mamy żetony lądów, z których będziemy budować swoje regiony. Każdy taki kafelek ma miasta, które pro-, mogą produkować różne rzeczy. Pieniądze, naukę, punkty zwycięstwa, a chodzi o ty-, w tej grze o to, żeby mieć ich jak najwięcej. Niektóre miasta mają też centra recyklingowe, dzięki którym będziemy odśmiecać, odśmiecać swoje małe państewko. Mamy żetony technologii, które dają nam y, korzyści jednorazowo albo raz na turę. Niektóre z nich dołączamy do naszego państwa. Tutaj mamy tor, gdzie będziemy się licytować, kto bardziej zwalczy, kto, kto więcej wyłoży nauki, żeby zwalczyć katastrofę ekologiczną. No i mamy y, tor czasu, rund. Rund w grze jest y, sześć. Na koniec drugiej i czwartej będziemy mieli wylosowane jakieś punktowania. Jest kilka takich różnych kart, więc w każdej grze będzie troszeczkę inaczej. Tura szósta jest troszeczkę inna, jest okrojona, nie mamy pełnej rundy, mamy tylko produkcję, utrzymanie i punktowanie. To punktowanie jest zawsze takie same. Poza tym mamy w grze dwa rodzaje waluty, czyli mamy punkty nauki i pieniądze. Punktami nauki będziemy płacić za kafelki technologii i będziemy się nimi licytować na torze katastrofy ekologicznej, a pieniądze będą nam potrzebne do tego, żeby kupować nowe terytoria. Mamy kosteczki śmieci. Polscy gracze na pewno kojarzą, mogą je kojarzyć z cywilizacji, z polskiego wydania Through the Ages. Jest to, są takie same Kosteczki, mamy też obywateli, których będziemy umieszczać w naszych miastach, żeby pracowali. Poza tym no, mamy jeszcze więcej żetonów podzielone na poszczególne tury, tak samo z żetonami technologii. Każdy z graczy dodatkowo ma swoją planszę, gdzie zaznacza, ile pieniędzy, ile punktów nauki, ile punktów co turę będzie produkował. Dodatkowo mamy też tor zanieczyszczenia naszego państwa. Im bardziej jesteśmy na prawo, tym więcej punktów zyskamy na koniec, do trzydziestu czterech, im bardziej na lewo, no to tym gorzej dla nas, do minus dwudziestu ośmiu. Każdy z graczy zaczyna też z dziesięcioma punktami nauki i dziesięcioma pieniążkami, a dodatkowo mamy jedno już terytorium, jeden ląd z dwoma obywatelami, stąd właśnie produkujemy dwa punkty nauki i trzy pieniędzy. Tutaj jest centrum recyklingowe, ale ono w tym momencie nie jest otwarte, bo jest, nie ma tutaj obywatela. No i na takim, takim kafelku mamy jeden znacznik śmieci. Jak gra wygląda? Zaczynając od gracza startowego, wystawiamy do licytacji kafelek. Cena wywoławcza to jest dwa, w kolejnych turach się to troszeczkę zmienia. trzy w trzeciej, czwartej, w piątej będziemy płacić cztery. I teraz według kolejności już siedzenia licytujemy. Kolejny gracz może spasować, bo nie chce licytować tego, tego kafelka, ale to nie znaczy, że w ogóle nie będzie mógł licytować kolejnych kafelków. Albo odpaść całkowicie z licytacji. Jeżeli odpada z licytacji, przynosi swój pionek tutaj obok, nie będzie mógł licytować już więcej kafelków w tej rundzie, ale za to, że już zrezygnował w ogóle z licytacji kafelków, bierze jeden z kafelków technologii za cenę, która jest tutaj wskazana. Po każdej zakończonej licytacji ta cena będzie spadać, więc im dłużej czekamy, tym taniej weźmiemy te kafelki technologii, no ale będzie ich coraz mniej. O kafelkach technologii za chwilę. Ten, kto wylicytuje, dostaje taki kafelek razem z jednym obywatelem. Nie musimy teraz decydować, w którym, przepraszam, dostaje jeden kafelek z obywatelem. Nie musimy decydować, w którym mieście on będzie pracował, a dodatkowo na takim kafelku dostajemy śmieć. Ten, kto wygrał licytację, może wystawić kolejny kafelek do licytacji albo stwierdzić, że wypada. Na przykład, bo nie chce albo nie ma już tyle pieniędzy, żeby zacząć licytować. Może on znowu wygrać ten kafelek, więc znowu dostaniemy, dostanie go, dostanie go z kolejnym obywatelem, ale tym razem dostanie aż dwa znaczniki kosteczki śmieci. Kolejne to trzy, cztery i tak dalej. E, tak jak mówiłem, te osoby, które odpadną z gry, mogą kupić za punkty nauki jeden z kafelków technologii. One się dzielą w zasadzie na takie trzy rodzaje, e, więc mamy kafelki jednorazowe, które możemy użyć raz na grę, nie od razu w momencie wzięcia, z białą obwódką, podobne, tylko że bez białej obwódki działają co turę, i karty takich specjalnych lądów, które dołączamy do naszego, do naszego państewka. Dodatkowo mamy tutaj takie ikony. Czacha Oznacza, że zwiększa się zanieczyszczenie w naszym kraju, więc musimy obniżyć się na tym torze. Kwiatek działa odwrotnie. Idziemy w prawo na tym torze, a jeżeli bierzemy żeton ze śmieciem, no to po prostu bierzemy jedną kosteczkę, kosteczkę, kosteczkę śmieci. Następnie wybucha niestety y, jakaś katastrofa ekologiczna i gracze muszą ją zwalczyć. Y, co turę będą inne troszeczkę karty, ozna- będą one oznaczały, co się stanie, jeżeli gracze nie będą zwalczać dostatecznie dobrze tej katastrofy. Jeżeli się dobrze postarają, nic się nie stanie, ale mogą dostać jeden śmieć, dwa śmieci, albo dwa śmieci i czachę. W kolejnych turach wygląda to troszeczkę inaczej, tu jest na przykład jeszcze gorzej. Ta licytacja wygląda bardzo prosto, licytujemy się punktami nauki. Gracz wybiera którą kolumnę, czyli tak naprawdę jaki efekt uzyska, jak mocno chce zwalcz- zwalczać tą katastrofę ekologiczną i ile jest w stanie za nią dać punktów nauki. Gramy, licytujemy aż do momentu, kiedy każdy z graczy będzie w innej kolumnie. Tutaj mamy zaznaczone, że to jest tylko na przykład na czterech graczy, to jest na pięciu. W tym momencie płacimy punktami nauki i mamy chyba najważniejszą fazę, fazę utrzymania. W tym momencie wszystkie dodatkowe śmieci, które na przykład dostaliśmy z kafelków technologii albo z kafelków z licytacji o katastrofę ekologiczną, musimy położyć na, na naszych kafelkach wylicytowanych w tej turze. Dodatkowo musimy je jakoś przyłączyć. Tutaj widzicie tory. One grają ważną rolę, ale to nie jest Carcassonne i one nie muszą wbiegać do danego miasta. Może ja tu troszeczkę zmniejszę. Dodatkowo mamy takie kart-, karty technologii specjalne, które dodają tak jakby produkcji jakiejś konkretnej dla danego miasta, gdzie są połączone torem, czyli na przykład tutaj mam miasto, które produkuje dwa pieniążka i jeden nauki, podłączone do tego kafelka będzie produkowało trzy pieniążka. O ile jest tu oczywiście jakiś obywatel i jeżeli produkuje ono pieniążki. Co to jest? To jest lokomotywa, która pozwala w tej fazie przesunąć jednego obywatela do sąsiedniego miasta. Musimy teraz też zdecydować, gdzie ci obywatele będą pracować. Mamy też na przykład mosty, które możemy w tym momencie postawić i na przykład mogę sobie postawić taki most tutaj, aby połączyć te dwa kafelki i na przykład z, z użyciem lokomotywy przesunąć go tutaj, bo tutaj jest centrum recyklingowe, które, jeżeli jest tu oczywiście obywatel, oczyszcza ze śmieci ten kafelek albo sąsiedni, jeżeli jest on połączony torami. Więc tutaj jest ważne, żeby pamiętać te tory, a także te tory są ważne po to, żeby przesuwać naszych obywateli. Co nie jest proste, bo do tego potrzebujemy właśnie lokomotywy.
Tak w zasadzie wygląda cała gra. Tą fazę utrzymania rob-, robią wszyscy gracze jednocześnie i następnie, jeżeli to jest druga albo czwarta tura, mamy jakieś dodatkowe punktowania. One są różne, ale opowiem o tym punktowaniu na koniec szóstej tury. W szóstej turze nie licytujemy już żadnych kafelków. Robimy produkcję częściową, bo o tym nie powiedziałem. Po tym jak ustawiliśmy wszystkie swoje kafelki, no to sprawdzamy, ile pieniędzy produkujemy, ile nauki i ile punktów zwycięstwa. Więc bierzemy odpowiednie karty, odpowiednio zaznaczamy na torze, na torze punktów zwycięstwa, ile punktów zwycięstwa właśnie wyprodukowaliśmy. No i teraz szósta tura. W tej turze nie produkujemy już pieniędzy i nauki, produkujemy tylko punkty, punkty zwycięstwa. Możemy użyć naszych technologii i poprzesuwać naszych obywateli, czyli mamy normalną fazę utrzymania. I na koniec, kto ma najwięcej punktów nauki, dostanie ileś tam punktów. Kto ma najwięcej kasy, dostanie ileś tam punktów. Nasze kafelki, jeżeli nie mają śmieci, dadzą nam dwa, trzy albo cztery punkty, w zależności od tego, gdzie na tym traku zanieczyszczenia się znajdujemy. Czyli jeżeli jesteśmy w lewej części, będziemy dostawać tylko dwa punkty za kafelki, gdzie nie mamy śmieci. W środkowej trzy punkty, no i w prawej, gdzie są same kwiatki, jest normalnie pachnie, jest super zielono, dostajemy cztery punkty. Więc trzeba się odśmiecać. Jeżeli na naszym kafelku y, mamy tylko jeden znacznik y, śmieci, nic się nie dzieje, zero punktów, ale za każdy kolejny dostajemy pięć punktów min ujemnych. Czyli jeżeli mam kafelek, gdzie leżą cztery śmieci, dostanę minus piętnaście punktów. No i dostaję też punkty za ten tor, czyli od minus dwudziestu ośmiu aż do bodajże trzydziestu czterech. Tak wygląda gra. Więc tak się gra w dwudziesty wiek. Tak jak na początku Wam mówiłem, lubię gry Wladimira Suchego. To są gry dla graczy. Tak? Najczęściej ekonomiczne, z dużą ilością decyzji. Shipyard jest chyba taki najbardziej utytułowany z, pewnie z tych nawet trzech gier już, ale dla mnie był trochę suchy. Tutaj czuję naprawdę ten temat. Czuję, że muszę walczyć z, z katastrofami ekologicznymi, walczyć z tymi śmieciami. E, oczywiście jest to troszeczkę opakowane w taką abstrakcyjną mechanikę, kafelki, tutaj tory mogą się kończyć w ogóle nie wiadomo gdzie w polu, ale czuję tu więcej tematu niż na przykład właśnie w Shipyardzie i dlatego ta gra podoba mi się bardziej niż Shipyard. E, w zasadzie trudno mi powiedzieć też dlaczego, bo wiem, że tu nie ma nic nowego. To jest po prostu licytacja, aukcja, tak? Dołączam jakieś kafelki. Temat jest bardzo, bardzo interesujący. E, no i jest to gra też, jakby nie patrzeć, dla graczy. Trwa około półtorej, dwóch godzin nawet na, na pięciu graczy, chociaż byłem straszony, że będzie trwała trzy. Yy, więc naprawdę całkiem nieźle. Instrukcja jest nieźle napisana, można by było troszeczkę lepiej, ale nie ma się aż tam tak za bardzo do czego, do, do czego przyczepić. Yy, Może kilka słów, tylko jedno słowo o strategii. To nie jest gra, gdzie można by było na przykład zagrać na tak zwanego brudasa, czyli iść w bardzo dużą ilość punktów i w ogóle zignorować ekologię i nie walczyć ze śmieciami. To już widziałem, załatwiło dwóch czy trzech graczy w moich partiach, więc trzeba to uważać i wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo rozsądne, bo oddaje dobrze temat. Gdyby gracze mogli po prostu iść tylko w punkty zwycięstwa i w pieniądze i nie reagować chociaż minimalnie na, na zbieranie na śmieci, to, to przegrają. W drugą stronę też nie wolno, za przeproszeniem, przeginać i ja przegrałem tak jedną grę, gdzie po prostu za bardzo przejmowałem się śmieciami i zapomniałem o ekonomii. Tutaj ekonomia i ekologia muszą być rozwijane równocześnie i taki był zamysł, zamysł autora, udało mu się to bardzo dobrze. Nie powiem, żebyście kupowali grę w ciemno. Jest naprawdę fajna, ale może Shipyard wam bardziej przypasuje. Spróbujcie, bo, bo jest naprawdę fajna. Nie ma tu jakichś nowych mechanik, gra nie powali swoją nowatorsk- nowatorskością, ale naprawdę myślę, że warto zagrać przynajmniej raz. Ja gry na razie na pewno nie sprzedaję, podoba mi się, zostaje w mojej kolekcji. No, to jest chyba wystarczająca rekomendacja ode mnie. Spróbujcie zagrać. Na razie.